Witajcie kochani na kanale Kuchnia dla Aktywnych. Dzisiaj przygotowałam dla Was przepyszny pudding z tapioki na bazie mleka kokosowego z frużeliną z wiśni. Wygląda i smakuje naprawdę obłędnie, a robi się go bardzo szybko i bardzo prosto. Dlatego serdecznie zapraszam Was na ten film. Do jego wykonania potrzebujemy tapiokę, puszkę mleka kokosowego, mrożone wiśnie oraz cukier i wanilię. Pół szklanki tapioki wsypujemy do rondelka bądź małego garnka. Zalewamy je puszką mleka kokosowego. Dodajemy 3/4 szklanki wody i mieszamy, aż wszystkie składniki razem się połączą. Po czym odstawiamy rondelek na bok na około 20 minut.
W międzyczasie przygotujemy frużeliny z wiśni. Do garnuszka wsypujemy całą szklankę mrożonych owoców i dodajemy 2 łyżki cukru. Ja akurat używam ksylitolu. Teraz trzeba to porządnie wymieszać i będziemy je gotować przez około 10 minut, najlepiej na małym ogniu, tak aż puszczą sok. W czasie gotowania nie zapomnij ich od czasu do czasu przemieszać. Moje już, jak widać, świetnie puściły sok i teraz będę je za chwilę zagęszczać wodą z mąką ziemniaczaną. Płaską łyżeczkę mąki ziemniaczanej rozmieszaj w małej miseczce z odrobiną wody, a następnie dodaj ją do gotujących się wiśni. Dobrze przemieszaj i pogotuj jeszcze około 1 minutę. Powstały z tego żel, o właśnie taki trochę kisiel. Ściągamy z kuchenki i odstawiamy na bok. Kiedy tapioka się już namoczyła w mleku kokosowym, ja teraz będę dodawać do niej wanilię, konkretnie laskę wanilii, ale jeśli nie masz takiej w domu, możesz śmiało zastąpić to cukrem waniliowym albo taką specjalną esencją. Ja kupuję ją akurat w Lidlu i świetnie się również do tego nadaje. Z laski wanilii wydobywamy to, co w niej najcenniejsze, czyli te czarne, lepkie ziarenka, które mają naprawdę niepowtarzalny, słodki i bardzo aromatyczny zapach i smak. Nie bez powodu nazywane są też waniliowym kawiorem. Zachęcam Was, jeśli jej nie próbowaliście nigdy w takiej formie, spróbujcie chociaż raz, naprawdę nie pożałujecie.
Do tapioki dodajemy jeszcze 2 łyżki cukru bądź ksylitolu. I wszystko musimy teraz dobrze wymieszać, a następnie będziemy już ją gotować. Tapiokę gotujemy na wolnym ogniu około 10 do 15 minut, do momentu aż ziarenka staną się takie szkliste, przeźroczyste. Bardzo ważne jest to, żeby ją cały czas mieszać, albo przynajmniej bardzo często, bo w przeciwnym razie przywrze ona do dna. Tapioka już zgęstniała, a więc to też znak, że jest już gotowa. Te kulki, jak widzicie, są takie żelowate. Wygląda to mniej więcej jak pudding albo kisiel, bądź też budyń. I to znak, że możemy już ją nakładać do pucharków. Na wierzch dodajemy teraz frużelinę z wiśni. Ozdabiamy je listkami mięty bądź melisy. I nasz super deserek z tapioki na bazie mleka kokosowego z frużeliną z wiśni jest już gotowy. Zobaczcie, jak to pięknie się prezentuje. Naprawdę spróbujcie go zrobić, bo jest po prostu przepyszny. Polecam go bardzo, bardzo serdecznie. Jeśli podobał Ci się ten przepis, ten pomysł na dobry deser, zostaw proszę łapkę w górę oraz swój komentarz. Będę Ci bardzo wdzięczna. A dziś żegnam się, kochani, z Wami. Życzę Wam super dnia. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!